Hej, siemanko, nazywam się HereiAm i jak słyszycie znowu, jak wstaję rano, z głosem moim jest nie tak. Dobra, do rzeczy, bo chcę szybko wam wytłumaczyć, o co chodzi. Chodzi o to, że jest nowy event, który jest dla każdego gracza, czyli nie tylko dla ekip. Event ekipowy będzie trwał dalej, zapisy są... Postanowiłem, że jeszcze godzinę po wipe'ie, czyli do osiemnastej możecie się zapisywać, bo może jakaś ekipa wbija po prostu na serwer, a nie wiem, no nie oglądam je, nie wiem, po prostu nie ma akurat aktualnej chwili, jak ja czekam, żeby zapisy były normalne, to do osiemnastej, a teraz o co chodzi w tym evencie? Zbuduj mi zamek, tak jak mówi tytuł, czyli osoba, która zbuduje jakąś ładną bazę, ładnie wyglądające coś, kościół, zamek, tak tu w tytule, lub nie wiem, jakiś coś z architektury, coś fajnego wyglądającego, że mnie to zachwyciło, będę oceniał od jednego do dziesięciu. Yy, dostanie ode mnie dziesięć. Oczywiście nie będzie żadnej prywaty. Yy, będę to starał się robić na live, oceniał, nawet z widzami, nie wiem czy nie z widzami po prostu to będę oceniał. Yy, chodzi o to, że spróbuję live odpalić na Nvidia coś tam, coś tam, Shadow Play, spróbuję na tym e, po prostu wam odpalić ten live. Dzisiaj będą próby o dziewiętnastej, już spróbuję odpalić. O dwudziestej spróbuję normalnie już yy, sprawdzać. Yy, dzisiaj spróbuję o dziewiętnastej, a dwudziestej kolejnego dnia, czyli tak. Dzisiaj od siedemnastej trwa event, zapisy są do mnie do siedemnastej godziny, yy, czyli dziesięć osób, dziesięć osób, dziesięć budowniczych, zapraszam na test TeamSpeaka. Możecie wbijać, jeżeli mnie nie będzie, to będę na godzinkę, dwie, ale będę na pewno, zdążę was zapisać. Nie, muszą to być osoby, które e, nigdy nie cheatowały, u mnie na serwerze nigdy nie zostali przyłapani i będą musieli podać mi swoje Steam I D sześćdziesiąt cztery, Steam, e, swój profil do profilu Steam, e, znaczy link do profilu Steam, kurwa, już mi się jebie. No i też e, wiadomo, jak za, za cheaty go przyłapię, to jest dyskwalifikacja, bo teraz będzie jest nowość na serwerze, będę banował na I P, więc teraz nie będzie, nikt mi tu nie będzie płakał, wiesz, wiecie o jaką ekipę mi chodzi, że on wszedł na drugim koncie i dalej, dalej cheatuje. Nie, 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 teraz jest wgrany plugin, który e, działa tak jak od Pandy, to jest plugin w ogóle kupiony i o, no, banuje na I P, więc wiecie, kto ma zmienne, to ma fajnie, a kto nie ma zmienne, no to jego problem, nie bije już po cheatowaniu. Druga sprawa, zmienił się regulamin, regulamin i regulamin zasady konkursu dla ekip. Regulamin zmienił się tak, już wam pokazuję.
Zakaz używania cheatów, auto B H M i tak dalej podczas eventów prowadzonych przez admina, czyli jak ja będę robił jeden jeden nauki, jak zobaczę, jak ktoś skacze, jak zając, dostanie bana permanentnego, więc yy, po prostu, wiecie, mogę tepnąć osobę, która, nie wiem, no nie używa tych cheatów, tak na przykład jak ja nie używam cheatów i tak dalej. Jak widzę, że ktoś skacze jak zając, to po prostu od razu ode mnie dostanie, yy, bo ktoś mi powie, o Jezu, to może on normalny B H używał. Ja rozpoznam, uwierzcie mi, auto B H potrafię tak rozpoznać e, zwykłym B H, że naprawdę nie ma problemu. Ja to rozpoznam, spokojnie, więc e, jeżeli ktoś ten e, będzie mi takie coś e, po prostu próbował wytłumaczyć, że tak nie było, to ja wiem, że auto, jak auto B H działa, bo widziałem wielokrotnie, nawet, no, no nie, dobra, nie będę mówił dalej. Granie na serwerze, y, to wiecie, to wiecie. I tu tak. E, jeszcze, e, czekajcie, jeszcze jedna rzecz. E, miałem wstecz wejść, tutaj regulamin zasady dla ekip, tu się zmieniło. E, tu się zmieniło to, że o, event ekipowy tylko własnością serwera Legendworld, zakaz używania w innych serwerach bez zgody właściciela strony serwera. Tak, bo ktoś wam powiedział, że tak, taki event, dokładnie taki sam był już na innym serwerze dziesięć lat temu. Gówno prawda, nie było takiego eventu. Był event na serwerze, który nie będę reklamował, ani nie będę przypominał jakim, gdzie będzie mu można było wygrać rangi i to było chyba o coś innego chodziło, ale na pewno nie, nie sprawdzał ceki w bazach, po pierwsze. Po drugie, tam były tylko rangi rozdawane i ruletki, więc nie było takiego eventu nigdzie. Nikt mi tutaj, proszę, nikt, niech wam nikt nie mydli oczy, bo tak nie było. I to dobra, to tyle na to. Pamiętajcie, zapisy trwają na event ekipowy, cztery ekipki, zapraszam, pięć osób minimum na TeamSpeaka do godziny osiemnastej i do siedemnastej dziesięć osób, dziesięć osób, może być mniej, może od minimum pięć musi być osób na event Zbuduj mi zamek, dwadzieścia P S C jest do wygrania, dodatkowo ranga sponsor na miesiąc i jakieś tam z dziesięć ruletek dodatkowo, dziesięć piętnaście ruletek, jeszcze sobie wymyślę ile tam dokładnie. Więc zapraszam, zapraszam, może to Was zachęci jeszcze do mojego serwera. siedemnasta wipe, o szesnastej, piętnastej, szesnasta piętnasta będę pisał na grupie losowanie rank. To tyle ode mnie, do zobaczenia, elo.